Ćwiczenie przysiad. Jedno z podstawowych ćwiczeń, które możemy wykonać nawet bez jakiegoś specjalistycznego sprzętu, ale my będziemy wykorzystywać sztangielkę. Najpierw będziemy robić przysiady na szerokość barków lub nieco szerzej. Pierwsze ćwiczenie. Stajesz na szerokość barków lub nieco szerzej, palce troszeczkę mogą iść na zewnątrz. Wyobrażasz sobie, że chcesz rozerwać podłogę pod sobą, tak jakbyś stała na kartce. Kolana nie mogą iść do środka, nie coś takiego, tylko idą na boki. Możesz chwycić w ten sposób dłonie i tak jakby wędrować łokciami. O, dokładnie. I wtedy pilnujesz odpowiedniej pozycji. Jeszcze zróbmy to bokiem.
Może ja z tej strony?
Dokładnie. Teraz ja sobie popatrzę, a ty będziesz ćwiczyć. Schodzisz na dół, tak jakbyś chciała tutaj usiąść na jakiś stołek. Plecy proste. Schodzimy do tej pozycji, gdzie jeszcze masz plecy proste. Jeszcze ich nie, jakby tak nie garbisz. Ok? Idziesz do góry i na samej górze dokręcasz miednicę, napinając pośladki. Tak jakbyś chciała wyskoczyć do przodu. Dokładnie. Ciach. Brzuch napięty. Pamiętaj o wydechu. Wydech. Schodzisz, wdech. Jest to jeden z wariantów tego ćwiczenia. Możemy je wykonać ze sztangą na plecach. Trzymaj sztangę. I jeszcze jakieś 5 powtórzeń. Dokładnie. Pamiętaj, żeby ściągnąć łopatki i nie kładziemy sobie tego na karku, tylko nieco niżej, na tych mięśniach, które nam tutaj będą wystawały, jeśli ściągniemy łopatki. Raz, dwa, trzy. Ok, niech będą trzy. Teraz zrobimy przysiad sumo z ułożeniem ze sztangielką na przykład, z ułożeniem stóp nieco szerzej, nawet dość szeroko niż linia barków. Schodzimy nisko, dopięcie pośladków. Pośladki atakujemy troszeczkę pod innym kątem. Spróbuj. To ćwiczenie przypomina nieco też martwy ciąg.
Czy na tyle szeroko?
Spróbuj, zobaczymy.
Czy w porządku?
Musimy... Ciach. Może troszeczkę węziej.
Mhm.
Ok. I złap sobie sztangielkę. Pokaż, że jesteś w stanie zrobić z tą sztangielką. Bo niektóre dziewczyny pewnie powiedzą, że jest to niemożliwe. Tylko pamiętaj o ściągniętych łopatkach. O właśnie.
Bardziej zaawansowane dziewczyny mogą na przykład wykonywać to na dwóch steperach i sztangielką mogą schodzić jeszcze poniżej linii gruntu.
A co wtedy daje takie zejście niżej?
Wtedy mocniej pracujemy nad pośladkami, czyli schodzimy aż tak głęboko. No bo tutaj już jakby miejsca nam nie starcza, chyba że wykopiemy sobie dołek.